Wielbląg. Wielbląg, sit down.
Wyłaź, złaź.
Dobra? Dobrze, dobrze. You from where? Where are you from? Where are you from?
Zróbcie razem zdjęcie.
Yeah.
Weź przytul się koło
Together, you.
Bo my wiesz, my nie mamy kasy, bo my wycieczka, wycieczka.
Come on, come on.
Chodź.
الله ينعل.
Weź, weź, patrz.
Wycieczka, ما بديش تخلص. هاك. هات تخلص. 1 2 3. Agadir.
No nacisnąć. Agadir.
Very nice.
Bo my z wycieczki nie mamy, money nie mamy.
You can look tip for coming.
Ja może będę miała 1 euro.
No to się siądzie.
Yes, madam.
Stój tu, stój tu koło tej pani, staj tam. Ale jaja, ty ktoś to zobaczy, to normalnie. Poczekaj, poczekaj. Stań tam bliżej pani, zaraz, poczekaj. Poczekajcie. O! Staj razem, razem, stop, razem. Odsuń się, Magda. Razem, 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 razem. O! Ale jaja. No normalnie, ja w to nie wierzę, nie? Ja w to nie wierzę.
Czekaj, zobaczę, może mam to 1 euro, to bym mu dała.
I buy some food for coming. Thank you, madam.
Będzie okazja jeszcze gdzieś, To mi to zdjęcie tak wyślecie?
Weź mnie sfilmuj tu. Tak, no nie, od razu pani ta pocztę wyślemy. Tutaj nie ma
100 dirham il est bon, hein? 100 dirham il est bon. Anglais? 5 pounds.
10 pounds.
5 pounds il est Turquie.
Can give Euro, euro.
Nie, nie, nie.
It's no problem because there it's not change.
Ale ja nie mam, tu mam, ale tu nie mam, tu mam za dużo.
Madam, give me this one.
A, że ty mi wydasz, tak? Rozumiem, okej.
Regarde, il regarde la mer.
No daj mi resztę, ty dawaj, 4. No, 4 euro.
Mówiłem, po co to?
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. One, one.
Raz, dwa, dwa. Nie, nie, nie.
Ja jestem wycieczka, ja nie mam kasy. Ja nie mam money, ja no money.
You can give him change.
No money ja. Po prostu, jak to powiedzieć mu?
Nie, nie, nie. My się nie znamy.
My się nie znamy, to nie, ja nie znam tej pani.
Nie, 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 nie można tak. Nie, nie, to dawaj. Daj. Tak, dawaj, dawaj. Nie, daj.
1 euro, 1 euro.
1 euro.
Ja nie znam tej pani.
You can you
Nie znam.
Nie.
Ja kasy nie mam.
You give him later.
Nie mam.
You give him later. Give him 3 euro.
A, żeby tak, tylko.
Ale ja nie mam.
Nie, nie ma.
Wyłącz to.
Na siłę grają, popatrz. No to mówiłem.
No dobra, no wiesz, no ale